Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. Dziś mamy premierę zdrapki Szybki Milion. Zdrapka za 20 zł. Dla mnie to jest premiera, ponieważ ja na swoim kanale nie drapałam jeszcze tej zdrapki. Ona już występowała. Tak się prezentuje. Szukamy w kolumnach poszczególnych liczb gwiazdy bądź worka, który nam daje od razu wygraną 70 zł. A tak się przedstawia tabela. Ja mam na dziś 3 sztuki. Mam numer 12, 13, 14. No i szukamy. Wkład to 60 zł. Także tutaj szukamy w grze pierwszej liczba 54. I tu w kolumnie szukamy. Jest 21, 36. Bardzo się tak zlewają. 26, 57, 23. Druga jest 13 do znalezienia. 51, no 12 się pokazała. No to teraz 46. Tu nie ma. 56 i 44. Gra czwarta 33. Jest 32. I gra piąta to 19 szukam. 11 i 52. Nie ma. Nie wiem, gdzie są tutaj kontrolne. Będzie szukanie. Jest B i F. Dobra, czyli zdrapka przegrana. No to numer 13. Może troszkę przybliżę, bo te cyferki są takie małe. 58 szukam. Jest 13, 26, 52, 12, 29. No to może 11 w grze drugiej. Nie ma. Gra trzecia 32. Też nie ma. 43.
No 53 było. I 46. Jest 47. No i niestety też nie ma. No i gdzie te kontrolne teraz? Tutaj mam C i H. Także druga przegrana. Ostatnia szansa. Numer 14. Trochę taki tu udarty. No ale szukam. 18. Jest 32, 47, 29, 11 i 17. No to 49. Nie ma. 26. Jest 26, no wreszcie i 46. Ostatnia coś daje. 12 teraz szukam. 35, 54, 52 i 23. Tutaj nie ma. Nie ma. No więc mamy tutaj 26, gdzie jest 40 zł. No dobrze, C i C. Dobrze i niedobrze. Na wkład 60 zł mam jedną wygraną. W numerze 14 mam 40 zł, także dwie dyszki do tyłu. A ja Wam życzę udanych premier, gdzie wyjdziecie na plus. Mi się niestety nie udało, ale będę jeszcze próbować, bo lubię te zdrapki. Więc będę drapała dalej. Na pewno się będzie u mnie pojawiała ta zdrapka. Szkoda, że też nie znalazłam ani gwiazdy, ani worka z tych symboli, coś tam. No ale tak wybrałam i tak mam. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i zapraszam na kolejny odcinek. Pa!